W latach 2020-2024 KOWR nabył lub objął udziały i akcje w 12 spółkach z sektora rolno-spożywczego na łączną kwotę ponad 406 milionów złotych. Część spółek, w których udziały i akcje miał KOWR, nie spełniła roli, dla której je utworzono. W związku z brakiem realizacji celów i ogromnymi stratami w działalności, trzy z nich zostały postawione w stan likwidacji. Chodzi o Rolno-Spożywczą Spółkę Inwestycyjną, Terminal Intermodalny Bydgoszcz-Emilianowo oraz Krajową Spółkę Owocowo-Warzywną Polowoc. Z ustaleń kontroli wynika, że ośrodek realizował wielomilionowe transakcje bez analiz uzasadniających celowość poszczególnych przedsięwzięć i bez zidentyfikowania potencjalnego ryzyka gospodarczego, finansowego i prawnego. Na przykład objął za kwotę 75 milionów złotych, docelowo na kwotę 225 milionów złotych, akcje alternatywnego funduszu inwestycyjnego wysokiego ryzyka KOWR Ventures, który nie rozpoczął działalności. Do największych nieprawidłowości doszło w działalności Rolno-Spożywczej Spółki Inwestycyjnej utworzonej na polecenie ministra rolnictwa i rozwoju wsi, której zadaniem był zakup nierentownych przedsiębiorstw z tej branży. Nietrafione inwestycje i niegospodarne wydatki spółki doprowadziły do straty wynoszącej ponad 166 milionów złotych, a nieodzyskane kwoty należności wyniosły ponad 126 milionów złotych. W wyniku kontroli NIK skierowała do prokuratury trzy zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstw. Dwa dotyczą działania KOWR na szkodę interesu publicznego, a jedno niegospodarności członków zarządu Rolno-Spożywczej Spółki Inwestycyjnej przy zawieraniu umów handlowych.